Idziemy dalej, kontynuujemy nasz szturm. Ale jak to będzie, nie mam pojęcia. Wiecie co? Nie mamy jedzenia. Ani ja, ani Metz. To będzie naprawdę ciężki etap. Może powinienem wręcz zostawić tutaj Metza. Sam oczyścić trochę drogę. Chodźcie tu. Metz, mam pomysł. Tylko że taki, że ty nie będziesz zdobywał doświadczenia obecnie. Ale to nic. To nic. Dzięki temu przeżyjemy wszyscy razem. No co jest? Nie mów, że soloną rybę zjadłeś od razu. Nie, to ja mam. Metz, przyłączam się na ciebie. Stój, stój, stój! Jeju. Chodźcie tu. Aha, oni walczą. Dlatego. Strzały latają tylko. Ale oczywiście odwzajemniamy tym samym. O, coś tam było. To chleb. Tylko żeby nie zniknął. Czekajcie, Metz, chodź tu. Metz, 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 no. Nie możesz, wiem, że nie mogę. Prze- przejmuję cię. Ty, ty, ciebie też mogę? Wszystkich przyjął? Dobra, chodźcie, chodźcie. Przełączamy na Joannę. Ty się zatrzymasz. Sami pójdziemy. Dzięki temu uda nam się chyba zatrzymać naszych tych żołnierzy, żeby nie zginęli za szybko. Pozbieramy jedzenia, o ile to będzie możliwe. Bo jabłek to mamy dużo, ale to tylko energię. No. Aha. Biegniecie do nich, tak? Dobrze. Giń, przeklęty Angliku. No, ale jak się ruszam, to sam trochę tracę.
Uh, I'm being attacked!
Wiem, że Joanno, tracisz życie. Ale inne, innej strategii jak na razie nie widzę do tej sytuacji.
Najwyżej zawołamy Metza na pomoc. Tam ktoś był. Idziemy do was, nie przejmujcie się. Hood? Robin Hood? Robertus Hood. Dobra, nie żyją. Metz. Mam już rybę i chleb, wielki bochen i mały bochen. Co chcesz? Przydałaby mi się twoja pomoc, Metz, ale... O! Benedykt Day. dziesięć życia. Dobrze. Jeden, jeden H P. Wykorzystamy jeden bochenek chleba. Resztę może nam się uda zachować dla naszych żołnierzy. Do obozu nam się przyda. Aha. Toli. Na początku myślałem już, że pisze troll. Leżeć. Jeden, drugi. Dobrze. Ale możecie wyrzucać chleb, ja się nie obrażę. No dzięki za jabłko. Obecnie jest dla mnie najmniej potrzebne, ale każde pożywienie się przyda, to prędzej czy później. Może sztur... szturmę, szturmem ich będę zaskakiwał. No Metz, chodź. Chodź. Jak to ładnie wygląda. Jaki szturm. Chodź. Pójdziemy do tej odnogi. O, przyjaciele. Tylko nie umierajcie za szybko, bo to też nie o to chodzi, żeby... Odsuń się, chodź. Teraz chodźcie ze mną.
Ojej.
Critical attack.
Nie machajcie mieczem. Klucz do obozu. Mógłby jeszcze rzucić zapas, roczny zapas bochenków chleba, ale... Chodź, Metz. Chodź, znowu się zatrzymasz. dziesięć strzał. Kolejne dziesięć strzał. Jak pójdziemy razem wszyscy, to nie dam rady.
Come on! There's a country to be saved!
We've got a job to do.
Trudno, zginął to zginął. Ryzyko zawodowe. Idziemy wszyscy razem, nie będziemy się kitrać tutaj. Mamy klucz do obozu. Idziemy od razu na obóz. Może w obozie znajdziemy przy okazji jakieś jedzenie. O, czy mapa wczytana? Lekka zawiecha była. O, nie trafiłem, jak zwykle. Nie, no czasami trafiam oczywiście. Przyłączcie się do nas, a przeżyjecie to. Oczyszczę tę ziemię z plagi Anglików. Ja, Joanna d'Arc. Dobra, Metz, dobrze nam idzie. Jesteśmy górą. Ale może zanim pójdziemy na obóz, pójdziemy tutaj, rozwalimy ich. Ty, ty angielski łuczniku, jak śmiesz mnie atakować w taki podły sposób.
My health is faltering!
Ojej. Może ja będę się bronił, a wy ich bijcie. To jest najlepszy pomysł. Nie, dobra, nie będę... Nie zostawię was. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Aha, dobra, teraz czas na jabłuszko. I szturmem ich. Idę do was, nie bójcie się. Roland Hecke. Poland Hecke. <laughs> O, solona ryba. Jak ja się cieszę, gdy widzę takie rzeczy, które u nich wypadają. Dobra, dobra, dobra. A, zostawiliście go. Jak wy tak możecie? Dobra. Jest bochenek chleba. Co jest dalej? Muszę sprawdzić mapę. Mapa to M? Nie, to nie jest ten.
Z misji. Pole bitwy, pole bitwy, zobaczymy. Tędy będziemy, możemy pójść do głównego obozu. Tutaj jest ten mały. Widok dwa D. O, taki lepszy widok. Bardziej mnie satysfakcjonuje. Tutaj zaraz kogoś uratujemy. Pójdziemy może... Nie, najpierw odbijemy obóz. Później się porozglądamy. Zapewne tutaj będzie zablokowana droga, bo coś nie widzę, że najpierw będziemy mogli tam pójść do tego obozu, bo to chyba jakiś obóz, a dopiero później tutaj. Ale zaraz sprawdzimy. Zapiszę, wiecie? Ale na innym zapisie. O. Szturmem ich. Właśnie tak będzie. Idziemy. Idziemy szturmem ich. Musimy uratować tego naszego zabłąkanego rycerzyka. O, co to jest? Ktoś tam jest, uwiązany. Musimy go uratować. Czy chcesz powiedzieć ostatnie słowo, nim uwolnił cię od twego nocnego żywota? Co chcesz? Takim barbarzyńcem jak ty nie mam nic do powiedzenia. Jaki twój znak? Nie dam ci. No, bro bronić go.
String.
I need assistance.
Masz tam chleb chyba. Nie marudź. Dobrze, dobrze. Uwolnimy cię. Oto Garnier Walet. Cześć. Ciebie niezwykle interesująca. Dobrze, przeczytam. Do moich wiernych żołnierzy. O, generał LaHire, tak. Dobrze. Gdzie ty będziesz, LaHire?
Worry not about reinforcements.
Nie.
It is I, LaHire, coming to your aid.
Gdzie jesteś, przyjacielu?
We've got a job to do.
Nikogo nie ma. Tutaj też nikogo. Tutaj też nic nie ma. Chyba nic już więcej nie uzyskamy. Nie ma żadnych skrzynek. Ale gdzie jest ten nasz przyjaciel? A to list, to to. O!
Dobrze, ma zapas jedzenia. Ty masz chleb, soloną rybę. Dobra, jeszcze raz sprawdzimy mapę. Chcę sprawdzić, gdzie jest nasz LaHire. LaHire? Chyba tak się wymawia. Nie mam pojęcia. Ale tak ja będę wymawiał. Cel misji, pole bitwy, o. O, jest tutaj, tam gdzie zaczynaliśmy. Idziemy, idziemy do niego. Najpierw pójdziemy po niego, później pójdziemy na obóz wroga. I będzie super. LaHire, idziemy do ciebie. Przyłączysz się do nas i pójdziemy wykosić ich wszystkich. Ty to silny jesteś zapewne. O, i masz jednostki dodatkowe. No chodź, przyjacielu. O, jaki masywny. Porozwalasz ich wszystkich, wiem, wierzę w ciebie.
Good day, ladies and gents. I am Etienne de Vignolles. That's a mouthful, I know. Blame my parents. But you can call me LaHire. I came as soon as I heard the news. We have a lady who's joined the fight. Truly admirable that without prior military training you still summoned the courage to wield the sword. Such valor is not to go to waste. I shall see to it that you gain my full support in this war. Come on now, enough chit-chat. There are Englishmen whose hindquarters have yet to meet with the underside of my boot.
No świetnie, super. Ty jesteś pod numerem trzecim. O, jaki siłacz. Dobra, ale i tak, który masz poziom szósty. Metz ma szósty, my mamy dziesiąty. Musicie trochę poćwiczyć, panowie. Mm, nie, nie będę dawał nic do sakwy oddziału, nic z jedzenia. Ponieważ my sami ledwo co mamy. Kilka tam marnych ryb, którymi się i tak nie najemy. Jaką ma siłę? dwadzieścia jeden. No, ale i tak jest dobrze. Idziemy, idziemy na ten obóz.